Po pierwsze, to jest w ogóle jakaś totalna bańka z tymi memami, bo wtedy nie miałem zielonego pojęcia. Znaczy wiedziałem, że Gimper mnie nie lubi. O Boże, musiałbym to sobie przypomnieć dokładnie. Jakby nie chcę dzisiaj opluwać Gimpera, bo on się trochę się zmienił. Ale wtedy miałem takie poczucie, że on... Można mnie nie lubić, nie? Ja mam różny sposób mówienia, mogę być nużący, ale też ja byłem takim... Ja nigdy nie czepiałem się ludzi, nie? To nie jest tak, że ja przyszedłem na YouTube'a i mówiłem, o, Gimper ma wadę wymowy, albo ktoś tam jest taki, albo ktoś tam... Raczej robiłem swoje gry i nie wchodziłem w życie innych ludzi, w innych YouTuberów, w ogóle nie zwracałem na nich uwagi. Nie robiłem crossów, po prostu robiłem swoje rzeczy. Więc miałem takie poczucie, że jak ktoś się mnie czepia, to za bardzo nie widzę powodu. I miałem takie wrażenie, że Gimper tak trochę jakby projektuje swoje jakieś domowe problemy na mnie, bo ja już jestem starszy, jestem ojcem i mam syna, którego jakby pokazuję, że go darzę jakimś ciepłym uczuciem i z tego mi wydawało mi się, że z tego wynika jego niechęć. Nie? Uważałem, że Gimper był takim zakompleksionym młodym człowiekiem, który za wszelką cenę chciał komuś zaimponować. Tam z różnych powodów. Nie? To było wtedy tak sobie myślałem. I nie mogłem się nadziwić, że wokół niego zbudowała się taka duża grupa. Nie? Ludzi, którzy byli w hajsownikach, wtedy uważałem za totalnych przegrywów. Rozumiałem mniej więcej, co Gimperowi chodziło po głowie, natomiast ludzie, którzy szli za nim, to już było dla mnie jakby takie dno dna totalne. Nie? Bo ludzie są, którzy mają problemy i to jest zrozumiałe, ale jak ktoś followuje ludzi z problemami tak wyraźnymi, to dla mnie była pewnego rodzaju zagadka. Ale nie śledziłem tego tak super uważnie, bo ja się zajmowałem swoimi rzeczami i robiłem je na bieżąco. To mnie jakoś niespecjalnie łamało to, co się tam działo, bo chyba nie wiedziałem tak naprawdę. Podejrzewam, że gdybym wiedział wtedy, co się dzieje w tej grupie i że są te memy, to pewnie bym odpuścił sobie YouTube'a, nie wiem. To nie jest tak, że ja miałem twardą skórę zawsze. Były gorsze i lepsze momenty, ale nie przejmowałem się nie dlatego, że byłem taki twardy, tylko dlatego, że nie wiedziałem po prostu. Jakbym wiedział, no to pewnie by mnie to martwiło. To Gimper z tamtego okresu chciał zrobić wszystko, żeby mnie zniszczyć. Tylko że to do mnie nie dotarło, nie? To tylko dlatego było nieskuteczne, bo... Dobra, lećmy.
Lub wspominali we własnych filmach, dzięki czemu Rock z synem wspólnie zyskiwali na zasięgach.
Jak Rock z synem wspólnie zyskiwali na zasięgach? Jak zamorduję chyba. Przecież robiłem super, jakby jak na tamte czasy content, no. Gdzie on mnie przywiązał. To jakby jedyne moje osiągnięcia z przeszłości to jest Mishor, na którym robiłem content, i hajsownicy, którzy mnie memami wypromowali. To są moje osiągnięcia z przeszłości.